Nie ma na mnie fokusa.
Nie ma na ciebie fokusa.
Nie, poczekaj, ja wyglądam tak źle. Nie, poczekaj, poczekaj. Ale czemu w ogóle nagrywasz to w ten sposób? Stoisz, jakbyś miała się zesrać.
Stoję, żebyś było niżej ciebie.
A to wiesz, że możesz usiąść koło mnie?
Nie mogę, bo muszę iść pokazać kotki. Jestem na miejscu po 9 godzinach.
Ciężkiej jazdy pociągiem.
Ciężkiej jazdy i nie można otworzyć okna. No.
Alina!
Halina!
Kurwa.
Bo ja musiałam pilnie wyjechać pilnym pociągiem. Usłyszałam pilny pociąg. Mówię, ja pierdolę, pilny pociąg. Dobra, pokażę wam mieszkanie, w którym może będę mieszkać. Może.
Może.
Podkreślam może. I pokażę wam wszystkie kotki. Kotki. Pieski. Wszystko wam pokażę. Piesek. Kotek. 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 Kotek.
Luziu.
Kotek. Kotek. Piesek. Więcej kotów. Kot chleb. Morty, widziałeś kota chleba? Patrz.
Jak myślicie, co robi Mary?
Kotek! Można. Wszystko można.
Cześć piękni ludzie.
Czy teraz nagrywasz?
Tak.
Tak.
Żeby miała przebitki do vloga.
Czy to jest...
Nazywał się Geralt z Rivii.
<laughs> Będę grała w jedynkę.
Był wiedźminem, zabójcą potworów.
Nareszcie. A ty co będziesz robił?
Dostał nietypowe zlecenie.
Ja będę...
Miał zdjąć klątwę.
Kurwa cicho. Ja będę rozkręcał to maleństwo i czyścił wszystkie kole i pomidorówki, które Mary wylewała na tego.
Cola i Fanta są dwie rzeczy tutaj.
Dobrze, i to będę czyścił.
Zajebiście. Paranoia people are like, what?
Prawdopodobnie robię to najgorzej na świecie, dlatego proszę na to nie patrzeć nawet, bo prawdopodobnie robię to najgorzej na świecie.
Ja i tak to doceniam, dlatego że mam kolę i Fantę w klawiszach, nie?
Nie wiem, jak tu zoomujesz, tutaj, widzisz?
No.
To jest ślad po tej fancie.
Wow.
Zresztą na dysku mam wrażenie, widać, jak się przylepiły włosy, bo właśnie ta fanta prawdopodobnie wylała się na dysk.
Mhm. Mhm.
A to jeszcze nie koniec niespodzianek. Mary sobie gra w Wiedźmina, a ja wam pokażę, Tak wygląda pasta termoprzewodząca na procesorze, który ma 5 ponad lat, tak.
5 ponad lat, prawie 6 lat.
No generalnie skałki, nie? Możemy się pobawić w wydobywanie. Weźmy sobie... Nie jest tak źle. Mogło być... No nie, jest kurwa źle.
<laughs> Jest źle. Jest to wielki moment, ponieważ pozbywamy się starej jak świat taśmy, kurwa, pasty termoprzewodzącej.
Taśmy. And this is gonna be satisfying as fuck. Ona jest tak Oj. Ona jest tak zaschnięta. Ale to tak zaschnięta.
Że ten komp nie ma prawa działać pewnie.
No nie wiem, jakim cudem się nie usmażył, biorąc pod uwagę, że na nim grasz i renderujesz i wszystko.
Hashtag Minecraft. Co się stało? Cześć maleństwo!
Tak, ona lubi spać na mikrofalówce czasami.
Co tu robisz, słoneczko?
Bo ponieważ tu jest żarcie, tu jest Mary, tu jest Wiesiek jedynka, tu się renderuje vlog, tu jest Karmelek i tak trzeba żyć. Jest Morty.
Trzeba żyć.
Hej!
Dzień dobry, moi mili. Wakacje, dzień drugi. Halo, cześć chłopaki.
Jezus, nie nagrywaj tego syfu w kuchni.
Cicho bądź. O której poszliśmy wczoraj spać?
Nie wiem.
Około 6:00?
Około 6. Mhm, nie mam pytań.
Dobrze poszło.
Questions no. Halo, ekipa, co robicie?
Okno.
Obserwuję.
Oglądają okno.
Tak.
Jeszcze raz nagram kota, to nikt tego nie będzie chciał oglądać. Cześć, Morty.
To jest...
Kuba otwiera ostatnią część swojego prezentu urodzinowego. Bo zapomniałam mu wczoraj dać.
Ja cię kurwa zapierdolę!
Bądź kulturalny, jesteś we vlogu.
Urwę ci głowę.
Bądź vlogerką, powiedz, co to jest.
Dostałem kalendarz ze Star Treka na cały rok 2020 ze statkami z serialu.
Mary, gdzie weszliśmy?
Do Luka.
Tu nie wolno.
Tu nie wolno wchodzić.
Bez przesady. Tabliczka to do mieszania do.
Tak, tak. Chciałam sobie kupić jeszcze chcę kociołek. Taki mały, nie? Żeby można było palić w środku rzeczy. Idziemy do Trzech Sióstr, jednego z najbardziej popularnych lokali w Katowicach. Going. Naprawdę. Wow. A tak swoją drogą nie idziemy do Trzech Sióstr, bo jest nieczynne. Co to za choinka?
Patyki. Nie, to jest brzoza.
Patyki! Brzoza z lampkami! Jesteśmy w Escribo. Zajebiście. Ach, ale uważam, że się pięknie starzeje. O, proszę bardzo.
Mhm. To był kamel, tak?
Tak. Nie, to był brązowy.
Brązowy.
Mhm, to był brązowy.
Okej, też mam brązowy, ale on inaczej wygląda.
A bo one się różnie, różnie starzeją.
Mhm.
Super.
Dobrze.
I teraz tak.
Mhm. Dzień dobry.
Myślę, że najlepiej by było może tutaj. I na obydwóch to samo.
Na obydwóch to samo. Mhm.
Tak. To może Morrigan.
Morrigan.
Tak będzie.
To prosimy tak właśnie.
Okej. Zapiszę, jasne.
Co?
Super, dziękuję.
Mhm.
Mary, are you happy?
I am just...
Czy to są tusze?
Tak.
To są wkłady do Travelersa?
Nie, to jest empty paper, wiesz? To jest... Miałam przedtem, ten miałam. On jest z tego samego papieru, co Travelers, bo to była kiedyś jedna firma, wiesz?
Mhm.
Magia, ekstra, super, super, super.
O ile przy nowym to nie ma problemu, bo jak się coś zepsuje, no to spoko, ale jak już ktoś ma takiego zużytego <laughs> przez lata.
Mhm. No, ale czad. Dobra, to ja to sobie poskładam.
Pokaż to. Ale ładnie.
Super, nie? Albo dobra, schowam to i w domu poskładam.
Po co jestem? Masz co przytulać, jest trochę więcej niż razy, nie?
Chodźmy.
Mary, płaczesz?
Co? Tak. Będę płakać bardziej. O kurwa.
Chodźmy do Żabki, bo trzeba wziąć papierosy i ten. I mamy gazetki!
I zawsze biorę te gazetki. Oni przysyłają w paczkach, wiesz, jak kupuję rzeczy do Travelersa. Hej kochani, wróciliśmy z miasta. Cały dzień łaziliśmy praktycznie.
Cały dzień nażarliśmy się.
Aha.
Jeżeli będziecie kiedyś w Katowicach, bardzo serdecznie polecamy restaurację Nowa. Tu wam się pojawi ulica gdzieś.
No.
Jeżeli Mary nie zapomni.
Tak. I byliśmy w Escribo. Zresztą wiecie, że byliśmy w Escribo. Boże kochany. Moje travelersy są spersonalizowane i mają imię na... Ojej, ale teraz najpierw robimy travelersy i Escribo w oddzielnym filmie. Zapraszam na główny kanał. Teraz mamy dwie przesyłki z AliExpress. Kuba, czyń honory.
Tak, ja. Bo prawdopodobnie przyszedł case, który zamówiłem dla Mary. I to jest possible. Nie. <laughs> Nie, przyszedł case dla mnie. Wyjmę go z folii.
Poka.
On jest z tym, z popsocketem, znaczy z popsocketem, widzisz? On ma ten taki śmieszny...
A, z tym, no. Co przesuwasz tutaj?
Tak. Tam go pokażę. O, Seba wrócił z psami.
Mhm. Cześć psy.
Karolku, dobrze się czujesz?
Halko.
Problem?
Wygląda on następująco.
Mhm.
Można
Znikać albo naprawiać.
to wyjąć. Jest podstawka. I przy okazji ma tutaj, o, wyjmowane.
Będzie miała świecące oczy.
Nieważne. I jest on całkiem ładny i solidny, ale szkoda, że nie przyszedł case dla ciebie.
Nie szkodzi, mamy jeszcze kilka dni.
Chociaż... Zaraz.
Więc...
A tu co? Nie, czekaj, co tu może być?
Who knows?
Nożyk. O!
Co to jest?
Case dla Sebastiana.
O, kolejne.
O! Z kotkiem!
Z kotkiem.
Jest słodki.
Jest cały czerwony. Halo, fokus. Czerwony case'ik.
Fajne.
No i... Nażarliśmy się jak dzikie świnie. Dużo połaziliśmy. Mary się prawie popłakała, jak wyszliśmy ze Escribo.
Widzieliście zresztą.
Widzieliście zresztą.
No.
Dużo widzieliście. Wszystko wiecie wszystko.
<laughs>
Idziemy odpocząć. Mary będzie grała prawdopodobnie w Wiedźmina.
Najpierw chcę zmontować vloga.
This is fine.
This is fine. Najpierw chcę zmontować tego vloga, którego widzicie. Najpierw chcę złożyć travelersy do kupy, bo musiałam wszystko z nich wyjąć.
Tak.
I chcę je złożyć do kupy. I potem montuję vloga. I potem przychodzi mama.
Potem przychodzi moja mama.
A potem gram w Wiedźmina.
A ja gram w Zeldę. No.
Do zobaczenia w następnym vlogu.
Bye!